Dobry wieczór, witam Państwa. Kilka takich ciekawostek na samym początku. Nie wiem, czy przypominacie sobie, jak się prasa bardzo mocno rozpisała na temat tego, że idzie wielki deszczowy Armagedon do nas. Powiedziałem, że ja powodzi nie czuję, że nie będzie tej powodzi, że te deszcze będą na takie trzy fale coraz słabsze się składały, czyli mamy za sobą falę najsilniejszą i ona nie spowodowała powodzi, powodzi, biorąc pod uwagę no, jakiejś poważnej powodzi, gdzie prasa się rozpisywała, że jakaś poważna może być. Nie było tej powodzi i według mnie już nie będzie, z tego względu, że pozostałe dwie fale tych deszczów po prostu będą już słabe i lokalne i Bogu dziękować nie spowoduje to żadnej poważnej powodzi. Ale ja bym powiedział nawet coś na przekór temu, co się stało. Bo drodzy Państwo, te deszcze w pewnym sensie są zbawienne w takiej ilości. Szkoda, że tak w takich nawałnicach one padały. One są zbawienne, ponieważ jest tragedia, jeżeli chodzi o poziom wód w rzekach, w głównych rzekach. Na przykład artykuł T V N dwadzieścia cztery kropka P L z szóstego siódmego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wody ubywa, jest mętna i zielona. Znowu padł rekord. Mowa o Wiśle i posłuchajcie. Z dnia na dzień wody w Wi-, w Wiśle jest coraz mniej. Jej poziom spadł do zaledwie trzynastu centymetrów. To kolejny niechlubny rekord i najniższy zanotowany poziom na stacji Warszawa Bulwary od początku pomiarów. trzynaście centymetrów. Tak wygląda Wisła. trzynaście centymetrów. W rzece woda ma różne swoje poziomy, ale to jest stały jakiś odczyt, więc trzynaście centymetrów. To, to jest Wisła. To jest największa rzeka w Polsce. Ten deszcz ratuje poziom między innymi Wisły, bo sporo wód z tego deszczu pójdzie do Wisły i przez jakiś czas woda ma szansę się w Wiśle podnieść. Więc e, można by było powiedzieć, że ten deszcz był bardzo potrzebny, jest bardzo potrzebny, ponieważ polskie rzeki, no jakby tutaj nie nazwać, jeżeli jest w wielkiej rzece, największej w naszym kraju, poziom w niektórych miejscach trzynaście centymetrów, no to drodzy Państwo, to znaczy, że ta rzeka umiera, przynajmniej okresowo umiera, wiadomo, że, ale, ale to jest w ogóle rekord. Poprzednie lata też był niski rekord, ale co roku jest niżej.
I tu mamy sytuację, że właśnie teraz jest to bardzo niski poziom. Także powodzi nie ma, dobrze to poczułem. No tak to wygląda. Drodzy Państwo, przysyłacie mi różne, różne ciekawe rzeczy. Tutaj jeszcze jedną rzecz ważną muszę Państwu powiedzieć, zanim się będę skupiał. Czułem, że może dojść do katastrofy samolotu z literką D. Nazwa samolotu będzie na D, będzie miała kolory białe i, nie, i niebieskie. Tak powiedziałem. I taki samolot jest w Stanach Zjednoczonych. Ja powiedziałem, że to będzie gdzieś z daleka ten samolot. Dobrze, Ameryka, Stany Zjednoczone, Delta, biały i niebieski. I oto to od Państwa dostałem te, te informacje. Ja to mówiłem w wizji. Być może chodziło o to i być może prawie dwieście osób uszło z życiem. Prozaiczna sprawa. Delta Air Travel z Atlanty. To jest artykuł Delta Air Travel z Atlanty na Florydę dokonuje pilnego zatrzymania awaryjnego z powodu alarmu pożarowego z pokładowego urządzenia. Samolot linii Delta Air Lines, który leciał z, w U S A z Atlanty do Fort coś tam, został zmuszony do pilnego lądowania w pewnej miejscowości po tym, jak dym zaczął przedostawać się do kabiny rzekomo z powodu niesprawnego osobistego urządzenia elektrycznego. Nieplanowana przerwa w locie doprowadziła do pośpiesznej zmiany trasy i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj pożar ugaszono. Pożar był w luku, gdzie bagaże były ludzi, którzy lecieli. Zapaliła się kogoś bateria. Ktoś miał jakiś przyrząd elektroniczny w swoim bagażu i zapaliła się bateria i spowodowała w tej bagażowni pożar. Tylko sprawne, szybkie lądowanie samolotu awaryjne spowodowało ugaszenie tego pożaru i nie doszło do tragedii. Być może ta wizja tyczyła właśnie, bo mówiłem, samolot na D, biało-niebieskie barwy, więc być może dwieście prawie osób, no było blisko dwieście osób, uszło z życiem. Być może tego nigdy nie będziemy wiedzieć, ale być może taka sytuacja. I jeszcze jedno, co mi Państwo wysłaliście. Ja wczoraj mówiłem o jakimś zamachu albo o jakichś rozruchach zamachu, o czymś w Niemczech i kojarzyła mi się miejscowość Essen. Chyba pamiętacie. I dzisiaj, dzisiaj jest dzisiaj dziewiątego lipca i artykuł jest z dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I uważajcie, to jest w wirtualnej Polsce, ale w wielu innych. Niemiecka policja udaremniła zamach terrorystyczny. Tak jest ten artykuł. To Państwo mi dosłaliście ten artykuł. I tu jest, pisze tak. Niemiecka policja udare-, udaremniła zamach terrorystyczny. Niemiecka policja zatrzymała dwudziestosiedmioletniego mężczyznę z Bośni podejrzanego o finansowanie planów zamachu terrorystycznego. Rewizję przeprowadzono w regionie Essen i Dortmundu. Essen, czyli jest to miasto wymienione. Według informacji podanych przez policję i lokalną prokuraturę, szczegóły dotyczyły planowanego zamachu, takie jak miejsce czy sposób jego przeprowadzenia, nie zostały ujawnione. Dziennik Bild donosi, że podejrzany przeszedł szkolenie wojskowe. Więc może to, co zamierzał ktoś zrobić w Essen, nie zrobi tego, ponieważ został aresztowany. Tu jest artykuł z dzisiaj. Data tego artykułu jest tu, proszę zobaczyć. I widzicie tą datę. O. Takie ciekawostki. Dobrze, blisko pełni, więc będę się zaraz skupiał. Pozdrawiam, wizja na przyszłość. Jaka będzie, jak będzie wyglądał rynek pracy w przyszłości? Dając to, że A I przejmuje większość zawodów. Jakie zawody przetrwają i czy warto inwestować w nieruchomości? Dobrze, pierwsze moje poczucie, będą też luźne wizje, ale pierwsze moje poczucie na temat praca w przyszłości. Plan. Plan jest taki, że najpierw dużo odsetek ludzi musi zbankrutować. Zabieranie pracy, zawodów i związek z tym, że będzie miał właśnie ten, ta sztuczna inteligencja będzie zabierała te zawody ludziom, to nie stanie się od tak cywilizacyjnie, że po prostu zaczniemy tracić tą pracę, zwłaszcza wiele zawodów ambitnych zacznie tracić tą pracę. Ja mam wrażenie, że najpierw nastąpi krach, który pozbawi bardzo wielu ludzi ze średniej klasy, ale też z wyższej klasy ekonomicznej, pozbawi kapitału. Przejdzie przez część świata lub świat, bo jak ten krach nazywam krachem krajów zachodnich i Ameryki, ale przejdzie najpierw krach, a potem będzie nam mówione, ja to zresztą mówiłem w wizji wielokrotnie, że wrócimy do poziomu, wrócimy do poziomu, potraciliście, ale wrócimy do poziomu tego, który mam, mieliśmy do niedawna, ale niestety to z osiem lat. To będzie złuda, to będzie tylko na otarcie łez. Nigdy nie wrócimy do poziomu. Świat, ludzie zubożeją i w tym zubożeniu pozostaną. To jest ostatni czas, kiedy, może inaczej, to jest ostatni czas ten, który my w przyszłości, ci co przeżyją, w przyszłości powiedzą, Ale żyłem w luźnych, fajnych czasach i zamożnych czasach. Tak, tak ja to czuję. Prosper osiem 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 osiem. Kiedy zacznie się kryzys na giełdzie? Czy to już lipiec? Kiedy ten krach? No, dobre pytanie. Poczekaj, przyjacielu. Kiedy zacznie się ten krach? Zaczną być problemy z gotówką. Będzie tak, że różne banki będą miały jakiś utrudniony dostęp do gotówki. Klienci, którzy... Coś się stanie z płynnością gotówki. Ja tego nie umiem fachowo nazwać, ale będzie zachwiana płynność gotówki. Niby będzie można uzyskać gotówkę, niby będziesz chciał wypłacić jakieś większe swoje oszczędności, jeżeli je masz, będziesz mógł, ale będzie te, ten system jakiś zachwiany, że będą jakieś dłuższe terminy, jakbyś chciał większą gotówkę, będą jakieś, jakieś pauzy, coś będzie, że będzie się nawet o tym mówiło. To krótko przed wielkim krachem takie rzeczy się będą działy i to będzie kluczowe. Pamiętajcie, że ten element będzie najważniejszy, żeby rozpoznać, że za moment może być kryzys. Ten ogłoszenie krachu jest wielopłaszczyznowe. On nie jest tylko skierowany w kierunku nas, obywateli, żebyśmy my właśnie potracili i, i, i nastąpił w pewnym sensie reset ekonomiczny w krajach zachodnich, ludzie przez to by zubożeli, tylko to jest też wojna finansowa między Stanami Zjednoczonymi, Europą a Azją, głównie Chinami. Ogłoszenie krachu jest, to jest główny klucz do ogłoszenia krachu. Obywatele to jest element pośredni już. To zawsze można zrobić. Ale tu chodzi jeszcze o manewry w kierunku właśnie Chin i krajów BRICS-u. Ja mam wrażenie, że nie jest stały, termin nie jest stały krachu. Ja mam wrażenie, że ten krach już miał być kilkukrotnie wdrożony, ale ze względu na sytuację na świecie to jest bardzo ruchome i płynne. Nie ma stałego momentu, w którym nastąpi krach. Stały element prze, przed krachem to w bankach, też w Polsce, będzie problem z pieniądzem, z gotówką. Będą problemy, będzie się o tym mówiło, jakiś czas to będzie trwało. To będzie jedyny znak taki istotny, że za moment, za niedługo będzie krach. Ale to też, że nie jutro, pojutrze, tylko tydzień, dwa, nawet do kilku tygodni. Krach. Nie wiem czemu teraz, ale poczułem jeszcze takie zdanie. Zamknięcie granic w Polsce będzie trwałe. I zostawię to bez komentarza. Bartosz Uroda. Panie Krzysztofie, proszę o poczucie dotyczące polskich rezerw złota zgromadzonych w N B P. Jak będzie, jaki będzie ich los? Czy Polska będzie suwerenna Co do ich losów? Pozdrawiam serdecznie, życzę dużo zdrowia. Ja mam wrażenie, że rezerwy złota są bezpieczne. Rezerw złota chroni jakaś klauzula, która jest zawarta. To jest jakaś klauzula prawna albo klauzula, jakieś zarządzenie, dokument, który nie pozwala żadnemu rządowi polskiemu naruszać wartości. Można jedynie dokładać do rezerw złoto, nie można rezerw naruszać. Czuję, że to jest bezpieczne. Krzysztof pisze tak. Czy sztuczna inteligencja odbierze pracę jasnowidzom? Czy opanuje przewidywanie przyszłości? Pytam, bo nie wiem, czy się w tym kierunku szkolić. Szkól się w tym kierunku. Zapewne sztuczna inteligencja będzie zdolna do analizowania i to, i to mocnego analizowania, doskonałego analizowania rzeczywistości i wyciągania wniosków na przyszłość. Sztuczna inteligencja może być niebywale sprawnym analitykiem, który będzie graniczył z przewidywaniem przyszłości. Ale obojętnie jak to sztuczna inteligencja, sztuczna inteligencja będzie dysponowała, warto, przyjacielu, żebyś ty uczył się tego i też potrafił tym dysponować. To jest bardzo ważne, ponieważ jest to czynnik jaźni i psychiki ludzkiej. Trzeba to rozbudzać w sobie. <laughs> Konrad napisał tak. Śnił mi się zmarły ojciec. Konradowi. Spytałem się go, jak mu tam jest, a on odpowiedział, że tu jest prawdziwe życie, a ja żyję w iluzji. Czyli ja rozumiem, że ojciec powiedział, że tam, gdzie on jest, jest prawdziwe życie, a tu żyje w iluzji. Oczywiście. Ja od młodych lat mam wrażenie, że żyję w pewnej grze, grze, iluzji. Przecież pomyślcie, w latach, w których ja się urodziłem i, i dorastałem, byłem gówniarzem, nie było gier komputerowych. Komputer to, komputer to chyba nawet nie było pojęcie jakieś w głowie, a gdzie jakieś gry, jakieś symulacje. I mi się wydawało, że ja gram w jakiejś grze tutaj, że to jest jakaś gra. Oczywiście teraz, jeżeli młody człowiek dorasta, no to może mu się wydawać, że żyje w symulacji, w grze, no bo on na co dzień gra w gry lub w jakichś symulacjach podróżuje w, gdzieś w tym ekranie, a, ale ja e, jako gówniarz nie, nie, nie miałem takiego przykładu, więc, więc e, skąd takie myśli? Tak, tam jest prawdziwe życie, tu jest symulacja. Natalia Kasno. Gdzie będzie bezpieczniej? Bułgaria czy Cypr? Proszę o odpowiedź. Bułgaria. Zdecydowanie Bułgaria. Panie Krzysztofie, jaka pogoda na sierpień? Czy znów będzie powódź? Sierpień. No jeszcze mamy lipiec. Ja tak myślę o pogodzie od jakiegoś czasu i mam wrażenie, że ten niż Duży, który ochlapał trochę tą Polskę, w pewnym sensie ratując poziom rzek, który jest skandalicznie niski. Jeszcze raz powtarzam, Wisła ma w niektórych miejscach trzynaście centymetrów, w miejscach pomiarowych trzynaście centymetrów głębokości. To jest tragedia. Największa rzeka w Polsce. Na Odrze jest bardzo podobnie. Ale ten niż zmieni cyrkulację tego lata. Ja nie mówię, że od razu, ale po tym niżu, jak się wypada, a to są już coraz mniejsze opady i takie będą. Tak jak mówiłem Państwu, jak prasa zaczęła pisać, skupiłem się, powiedziałem, że z tego powodzi jakiejś wielkiej nie będzie, że w ogóle nie, nie czuję powodzi. Proszę tego nie mylić z podtopieniami, czy z wylewaniami jak, jakichś małych rzeczek. Gdzieś to jest naturalne. No, przepustowość małej rzeki, wąskiej rzeczki nie jest żadną przepustowością. Natomiast powódź duża na wielkich rzekach czułem, że nie zaistnieje. Tak jak mówiłem, będą trzy etapy. Pierwszy etap będzie najgorszy, a dwa następne będą coraz słabsze z opadami i, i wtedy się wypada i ja mam wrażenie, że przyjdzie wreszcie ciepło i przyjdzie sucho. Że ten niż jak gdyby przepędzi z naszego regionu, bo zwróćmy uwagę, maj, czerwiec to były jak na lato, i, i no maj to jeszcze nie lato, ale jak na te miesiące to było chłodno i tu przynajmniej u nas na Pomorzu prawie zawsze pochmurno. Naprawdę bardzo niewiele dni było w pełni słonecznych. Ten niż przepędzi to i ja mam wrażenie, że wróci spokojniejsze lato, cieplejsze lato i takie mam wrażenie też, że wrzesień za te chłodne maje, czerwcy, wrzesień odda nam też aurę letnią. Więc mam wrażenie, że przed nami jeszcze fajne lato przedłużone o wrzesień. Kto ma urlop na ten czas, sierpień, a nawet wrzesień, niech się cieszy. Bardzo proszę się skupić nad Lubl-, Lubelskim i Lublinem do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Jak będzie i jakie zagrożenia czekają te rejony? Dziękuję, pozdrawiam. dwa tysiące pięćdziesiąty. Ho, ho, mnie już dawno nie będzie. Ale Lublin będzie, myślę. Lublin. Dziwna rzecz. W dwa tysiące pięćdziesiątym miasta będą prywatne. Będą jak... Miasta będą prywatne. Koncerny będą zarządzały i będą właścicielami miast. Będą kraje, powiedzmy Polska, Francja, Niemcy, tak jak są, załóżmy, ale różne koncerny, biznesy światowe będą tak bogate i tak wpływowe, że będą sobie mogły kupować miasta.
Obywatele będą żyli normalnie jak, jak w mieście, jak w swoim mieście, ale miasto będzie należało na przykład do takiego a takiego koncernu. dwa tysiące pięćdziesiąty. Tak poczułem Lublin. Prywatne miasto, ale tych miast prywatnych na świecie będzie bardzo dużo. Wielkie korporacje będą rządziły światem, a nie politycy. dwa tysiące pięćdziesiąty ludzie będą bardzo podporządkowani. Na ludzi będzie różny wpływ, wpływ cybernetyczny. Ludzie będą sterowani, będą karmieni euforią, będą karmieni sztuczną radością, sztucznym, sztucznym zadowoleniem. Ludzie będą wydawać się szczęśliwi, ale ich szczęście będzie im wmówione. Większość z nas nie będzie sobą, a będzie pod wpływem cybernetycznym. Jakkolwiek by to znaczyło, cokolwiek by to znaczyło. Bo kierunek tych, co zmieniają świat, jest taki, że człowiek cielesny coraz bardziej będzie odchodził. Coraz mniej będzie człowieka cielesnego, a będzie rodził się, powstawał człowiek cybernetyczny, z tym, że dusze, dusze w tego człowieka cybernetycznego będą wchodzić. Swoją drogą może być to diabelskim pomysłem, a może nie diabelskim. Jak to jest? Zrządzenie boskie jest energia, jest czysta dusza, która wchodzi w niemowlę, w płód, w komórkę. Widzieliście chyba ten rozbłysk, jak, jak, jak następuje zapłodnienie, jak powstają, powstaje pierwsza komórka, następuje rozbłysk. Ale diabeł może kusić duszę. Przyjdźcie tu, będziecie wieczne, bo przecież maszynę można, jakby się psuła, naprawić, doskonalić. Zapraszamy duszę do wieczności w doskonałym, cybernetycznym ciele. Doznań może być co niemiara. Technologia doprowadzi do takiej doskonałości istoty cybernetyczne, że będą odczuwały wszystko. Seks, przyjemność z tego seksu, zadowolenie, nerwy, radość. Te maszyny będą doskonałe, wszak muszą zastąpić nas. Ale czy dusze dadzą się skusić? Zło jest bardzo podstępne, ale zło też podaje nam wiele rzeczy, wiele rzeczy, które wydają nam się doskonałe i pomocne dla nas. O, jakże sztuczna inteligencja jest nam pomocna. Tylko sztuczna inteligencja zabiera nam wiele możliwości zarazem. Dając te możliwości, zabiera nam je. Zastąpi prawnika, lekarza, sędziego, mnóstwo architekta. Da nam wiele, ale i nam bardzo dużo zabierze. I nie stanie się to za dwadzieścia lat czy pięćdziesiąt lat. To się stanie za dwa i pół roku, cztery lata, sześć lat. To jest bardzo krótki okres czasu, bo ona już w tej chwili wielu ludziom zabiera to, co oni robią i potrafią i na co się kształcili. Istotne, zachwycając się, musimy mieć to w pamięci, I rozumieć, że cybernetyczne istoty mogą dojść do doskonałości to szybciej, jak się nam to wydaje. Do niebawem. Pozdrawiam Państwa.